Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, e, dlaczego mówię w ogóle o pochwyceniu? Dlaczego cały czas mówię tylko o pochwyceniu? Ponieważ jest to temat dla mnie najważniejszy, e, jeżeli chodzi tutaj o to, że po prostu wiemy, że są czasy końca, ostateczne, już są czasy naprawdę i wiem, że wiele osób, które usłyszało o pochwyceniu, e, nawróciło się do Pana Boga, bo zrozumieli, że to są czasy końcowe. I teraz wyobraźcie sobie, że gdyby nikt nie mówił w ogóle o, o apokalipsie, o w ogóle o końcowych czasach, o przyjściu Pana i w ogóle o pochwyceniu. E, powiem wam, ludzie naprawdę po prostu byliby e, bardzo do tyłu, ponieważ ludzie w ogóle, jak kiedy, e, zobaczcie, co robili prorocy w Starym Testamencie. Co robili? Oni robili to, co Bóg im kazał, czyli jeżeli mi Bóg powiedział, że mam mówić o pochwyceniu i będę mówiła na tym kanale o pochwyceniu. Słońce. Więc e, to jest tylko po to, by ludzie mogli się nawrócić. Nie ze strachu, tylko po prostu mówię to wam po to, abyście wy, czy, czy tam ten, kto mnie słucha, bo wiadomo, tam, tam osoby różne słuchają, mogły zrozumieć, że czasy są ku końcowi. Co do e, tego, co się teraz dzieje, wy, tego jest bardzo dużo, słuchajcie, by powiedzieć wam wszystko w filmikach, nagrywać i w ogóle pewnie sami o tym wiecie. E, o tym nagram wam oddzielny filmik na temat właśnie Wielkiej Brytanii, na temat Simpsonów, to jest bardzo interesujące, bardzo ciekawe oraz tak samo o tym kalendarzu juliańskim czy tamtym gregoriańskim. E, powiem wam naprawdę, e, że to jest to, co się dzieje, to jest no w ogóle w świecie tak samo tutaj, duchowym, by głosić Ewangelię ludziom tu wokół, których właśnie Pan Bóg nam pokazuje, o tym pastorze tak samo, co widzieliście, tak samo inne rzeczy. Co bym nie rozmawiała z, z każdym z was, co dla mnie to było bardzo przyjemne i bardzo miłe, że mogłam tu z wami jakby porozmawiać tak powiedzmy face to, nie, nie face to face, tak jakby bardziej przez telefon, to to, że pytając się właśnie skąd się jakby, jakby jak się nawróciliście, to czy, czy w ogóle jak to wyszło, że właśnie temat pochwycenia przybliżył was do Pana Boga. Więc uważam, że temat pochwycenia dla tych, którzy są z bojaźnią i coś czuli od początku do Pana Boga, że po prostu to jest coś, że Bóg, Bóg ich szukał, to ten temat był dla was, byście wy mogli po prostu tutaj do Pana Boga <clears throat> przychodzić <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. A dla niektórych są inne sposoby. Jak gdy ja żyłam, że tak powiem, to oni też głosili mi Ewangelię, ale nie było tak jak kiedyś. Naprawdę, nie było dwadzieścia lat temu, nie było takiej, takiej sytuacji jak teraz, typu więcej tyle trzęsień ziemi, huraganów. Wiecie, człowiek był młody, niedoświadczony w różny tam sposób, nie wiedział w ogóle, jakby do Pana Boga przychodził, ale nie było tego, co teraz jest. Dlatego teraz nie ma co się cackać, ponieważ słuchajcie, to, że my tutaj razem z Asią, Bóg nam pokazał tą, tego, tą osobę, żeby powiedzmy tutaj ją uratować, to było tylko po to, by ją uratować.
Bo nie ma czasu, żeby teraz tu się bawić w kościół i udawać, że nic się nie dzieje, jak się wokół wszystko dzieje. I teraz ja też napisałam dzisiaj do takiego innego pastora, który Bóg mi go kiedyś dawno temu pokazał, ale nie miałam odwagi do niego napisać, bo była taka trochę podobna sytuacja tutaj właśnie jak z tym pastorem, co wam mówiłam o tym, że no niestety zostawił swoją żonę i, i że tak powiem, i, i jest w innym związku. Ja nie oceniam jego w sensie tutaj, że to, co zrobił, jest złe. Wiemy, że to jest złe i w ogóle, ale mi chodzi o to, że jeżeli Bóg chce uratować, tak jak wysłał Jonasza do Niniwy, to wie, co robi, że po prostu naprawdę chciał go uratować i chce go uratować. Ja się w końcu odważyłam, napisałam, bo im więcej jesteśmy z Panem Bogiem, tym nie mamy czego się bać. Słuchajcie, ja kiedy ostatnio teraz dłużej spędzam czas z Panem Bogiem, ja się nie boję niczego. Nawet jak teraz pomyślałam sobie o tym, byłam troszkę taka, wiecie, no człowiek się czasami boi komuś coś powiedzieć, tak? Boi się napisać pewne rzeczy. I to nie kwestii, że wy piszecie mi teraz, że ja będę mówię albo coś tam robię, bo ja nikogo tu nie nauczam, tylko mówię o swoich doświadczeniach, mówię o świadectwach, o snach, bo przecież będzie, że raz mówisz za dużo o snach, a za chwilę, że, że, że nauczasz, więc ani nie mogę o snach, ani nie mogę o pochwyceniu, ani nie mogę o nauczaniu, o niczym już w takim razie nie mogę mówić, bo każdemu was coś nie pasuje. Więc jeżeli wam coś nie pasuje, jak wam powiedziałam, to oczywiście tu nie musicie oglądać mnie. Bóg wie, do kogo ma trafić ten filmik. I jak wam powiedziałam, mnie intuicja, Bóg uważam, ten Duch Święty, który u mnie jest, nazywam czasami to intuicja, ale to jest co innego niż Duch, Duch Boży, e, mnie nie po prostu uważam, nie, nie myli, ponieważ to, co czuję, naprawdę Bóg pokazuje i to się spełnia. I tak jest, ponieważ znowu oglądałam tą dziewczynę, która nawet wracałam tutaj do jej, że tak powiem, wystąpienia. Teraz nie będzie niestety mogła być, nagrywać filmiki, tam co wam mówiłam o tym, że mówi, że ja rozumiem, o co jej chodzi, że Izrael jest już, jesteśmy my tak samo jak i taki Izrael połączeni. Ale po prostu co ona mówi o, teraz o stu czterdziestu czterech tysiącach, to jest po prostu no, katastrofa. No ja nie mogę, serio, mm, nie będę to wam mówiła kto i ta i jak w ogóle ogólnie, ale zauważyłam, że Słowo Boże, które Bóg chce włożyć do ludzi, i ja to zauważyłam nie pierwszy raz, ci, którzy mówią dobre słowo od Pana Boga, które jest napominające, ale tak samo też kochające was i w ogóle, jest mało rozpowszechniane niż te, które jest takie, które ucho łechce, które po prostu jest super ekstra. Diabeł robi, po prostu, uwierzcie mi, diabeł robi swoją też robotę. Zrobił robotę teraz, przy tym dwudziestego trzeciego września, ale o tym powiem w innym filmiku. Ale właśnie po to też zrobił, by zobaczyć, tak jak też była historia, nie pamiętam, kto, Czyja to była historia, więc nie będę mówiła imienia, bo zaraz znowu ktoś tu będzie mnie jakby, wiecie, policzkował, że nie pamiętam imienia. Była taka historia, że ludzie mieli iść na wojnę, a Pan Bóg oddzielił i z trzydziestu tysięcy było tylko trzysta osób. Ponieważ Bóg oddzielał po kolei w kilku etapach, kto jest słaby, kto się boi, kto jest niewytrzymały i wziął tylko trzysta osób. Także tak samo jest i teraz. Bóg patrzy, czy ty też wytrzymasz, czy po prostu jesteś taki, że ktoś powiedział ci jakieś słowo, ty się poddałeś i już nie idziesz dalej. Ogarnij się, idziemy do przodu, czekamy na Jezusa, ponieważ panny były gotowe. Cały czas musimy się ogarniać. Mówię to zwłaszcza tak samo do siebie. Trzeba naprawdę pilnować swojej lampy cały czas, co godzina, co minuta, ponieważ czasy są bardzo, bardzo poważne. I czy to będzie teraz kolejny tutaj jakaś data, czy cokolwiek innego, nie patrzymy na daty, patrzymy na to, co się dzieje w, po prostu w Bożym Duchu, to co Bóg po prostu tutaj chce zrobić, by każdego dnia być przy Nim blisko i każdego dnia dbać o swoją lampę w miłości, większej relacji, dawać komu się da Biblię, mówić komu się da o Panu Bogu, po prostu wysyłać Ewangelię do ludzi, ale oczywiście w miłości. Teraz trochę to mówię ostro, naprawdę mówię ostro, bo skończył się czas e, po prostu takiego e, życia, e, niby nic się nie dzieje, nic się nie stało, byłeś gotowy wtedy, kiedy ktoś tak powiedział, ale tak naprawdę nie jest, jesteś i tak gotowy, więc ciesz się, że Bóg dał ci jeszcze szansę być gotowym. Cieszmy się, słuchajcie, z tego, że to naprawdę Pan Bóg jeszcze chce, byśmy naprawdę byli gotowi e, i <clears throat> ocknęli się z tego tutaj, z miejsca, w którym po prostu jesteśmy, bo naprawdę to, co widziałam, taki pewien filmik, jeżeli to będzie to prawda i coś spadło niby z meteoru, jakiś tam, jakaś, jakiś meteor mały na ziemię, to się wszystko zaczyna powoli podobno rozrastać, jakiś taki organizm, nie wiadomo co to w ogóle jest. To nie wiem, czemu to w ogóle dawno nie spalili, tylko to się dalej, to oni pielęgnują to dawno z ciekawości, to wydaje mi się, to jest po prostu diabelstwo takie, że masakra demoniczne, że po prostu, słuchajcie, ten Joshua raz powiedział takie coś i powiem wam, no mówi, no jakieś fantazje tu jakieś mówi, jakieś fantazje mówi w ogóle. Ale to, co widzę, co tu się będzie działo na tym świecie, to, co widzimy w filmikach o tym obcych i tych różnych rzeczach, albo to wypuszczą i to zrobią, i mówię teraz serio, albo naprawdę będzie się tutaj działo mega, mega bardzo źle. Także zachęcam was do tego, byście pokutowali ze swoich grzechów, przyszli do Pana Boga, dopóki jeszcze jest czas. Cały czas dzisiaj po głowie mi chodzi cudowna Boża łaska. Posłuchajcie tą pieśń sobie w internecie, w Google, na YouTube, czy tam sobie tam znajdziecie. E, cudowna Boża łaska, jaka to jest piękna pieśń, gdzie Bóg daje łaskę, ale już ta łaska się kończy.
Nie dajmy sobie zabrać czas tej łaski, nie dajmy sobie zabrać oczekiwania. Widziałam taki dzisiaj filmik też na Instagramie, takie czasami, wiadomo, wchodzą takie małe, krótkie filmiki. Widziałam po prostu, że koleś sobie czyta, jest taki fajny, śmieszny, taki naprawdę, i czyta, po prostu pokazuje relacje między Bogiem, aniołem, diabłem i jego tak samo jakimś tam kolesiem, sługą. No i wiecie, że ludzie tam się, on tam się modli i jak na to reaguje Pan Bóg, diabeł i inne tam osoby. I dzisiaj widziałam taki filmik, aż się zaśmiałam po prostu, bo e, siedział sobie na łóżku, po prostu tam sobie czytał książkę i naraz wstąpił do, do niego diabeł i, że tak powiem, jakiś tam demonik. I e, on dalej czyta książkę, jakby nic się nie stało. I oni mówią do siebie, ty, a on nas w ogóle widzi? A on się na nich patrzy, na jednego, na drugiego, że niby, wiecie, widzi. E, I potem, no to robimy jeszcze raz. Spadli drugi raz, niby, że tam, wiecie, żeby jakieś tam coś, coś puknie i już tam, wiecie, już tam coś tam niby, że to diabeł, nie? Oczywiście to nie jest tak za każdym razem, ale może być. Powiem wam i e, on tak na nich patrzy, on, on tak patrzy na, na tego diabła i na tego drugiego, patrzy cały czas, oni dalej cały czas gadają, niby, że tam słyszy, nie? I e, gadają, gadają, gadają i on w końcu mówi, czy wy to możecie sobie stąd iść, ja jestem teraz zajęty, teraz czytam Biblię, więc spadać mi stąd. Idźcie sobie, dobra? Bo to jest wasze w ogóle miejsce i tak, i, i tak nic nie zdziałacie. Takie bardzo obrazowe te filmiki są, no mega obrazowe, że diabeł chociaż tu przychodzi i nas wielokrotnie zawsze mnie straszy, zwłaszcza kiedy jest post, kiedy robię, wtedy w ogóle kompletnie się niczego nie boję. Ja tak, i tak się nie boję tutaj już po prostu, bo diabeł chce straszyć, ale jak z Bogiem idziesz, to naprawdę nie ma żadnego strachu. Serio. I po prostu jak to zobaczyłam, to mówię, idź sobie, diable, idź sobie, idź sobie, po co tu w ogóle jesteś? I ja zaczęłam jeszcze Pana Boga bardziej chwalić i się po prostu śmiać. Słuchajcie, my normalnie możemy się śmiać z tego diabła, naprawdę, bo po prostu on tak nic nie zrobi, dopóki Bóg na to nie pozwoli. Po drugie, nic nie może zrobić nam. Jesteśmy dziećmi Bożymi i wiemy, że są sytuacje, gdzie po prostu ludzie są e, zabijani, to inne sprawy, to jest co innego, ale ogólnie e, jeżeli mamy taką, mamy autorytet, Jezusowi nic tak samo, słuchajcie, nie zrobili. Oprócz tego, że go niestety no zabili. To jest najgorsze, co może być, ale po prostu zrobili to. Ale mogą zrobić tylko ciało, a duszy nie zabiją, tak? Dlatego tutaj bardzo naprawdę warto jest, by właśnie tego tu słuchać i czytać Słowo Boże. Sorki, że tak się nakręciłam, mówię bardzo szybko, ale jest tego tak dużo do powiedzenia, że naprawdę szok. Yy, I dlatego ja będę głosiła o pochwyceniu, czy to się się podoba, czy nie. Także mówię wam, komentarze te wasze po prostu nic kompletnie na mnie działają, serio. Ja mogę je czytać, mogę odpisywać, ale to i tak nic nie prowadzi. Lepiej zanim, lepiej z, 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 jakby, żeby pisać tu jakiśkolwiek komentarz, zacznij po prostu służyć Panu Bogu, głosić Ewangelię, rozdawać Biblię, bo ludzie potrzebują, umierają w piekle, a ty się przejmujesz, czy mówię o pochwyceniu, czy nie mówię o pochwyceniu.
No to jest katastrofa w ogóle jakaś. Lepiej zacznij modlić się do tego Pana Boga, abyś to nie był w ucisku, bo jak będziesz, a jak jednak będę miała rację, to żebyś wiedział, co robić, tak? Żeby naprawdę przyjść do Pana Boga, pokutować i nie wziąć tego znamienia bestii, które właśnie aktualnie uaktywnia się już w Wielkiej Brytanii. Ale o tym powiem Wam w oddzielnym filmiku. Także dlaczego nagrywam i mówię o pochwyceniu? Ponieważ wielu osobom dodało to otuchy, że zobaczyli, że to jest naprawdę poważna sprawa. Mało o tym w ogóle kto mówi, a ja będę o tym mówiła do końca mojego życia i czy to podoba się Wam, czy to nie podoba się Tobie i komu tamkolwiek. Jest to potrzebne, by ludzi obudzić do Boga. I ja mówię w tym czasie tak samo o, o Bogu, o różnych sytuacjach. To nie jest tylko, że mówię słowo pochwycenie. Nie słuchasz wszystkiego, więc nie wiesz, o czym mówię. Po prostu nie słuchasz wszystkiego, mój drogi słuchaczu. E, także przyjmijmy to, co Bóg nam daje, Słowo Boże nam daje, roznieśmy te Słowo Boże, to jest czas teraz. E, Bóg chce, by ludzie po prostu naprawdę słuchali o Bogu. Ja tu tak samo dzisiaj też już wysłałam kolejne Słowo Boże, Biblię. Mam dalej kolejny, słuchajcie, karton. Jak gdyby ktoś chciał Biblię, zachęcam dalej, ono jest cały czas darmowe, e, ponieważ naprawdę zobaczycie, że to, co mówiłam, nie będzie prądu. Wtedy tutaj już nie będę mówiła pochwyceniu, bo nas po prostu już nie będzie, bądź nie będzie prądu. Także naprawdę uzbudźcie się w cierpliwość i nie poddajemy się, modlimy się do Boga. Wszystkie linki, filmiki o apokalipsie, jeźdźcach, czy tam o czym różnych tych plagach i w różnych rzeczach jest w opisie na dole. Jak oddać swoje serce Jezusowi, tak samo jest w opisie na dole. Mail do mnie jest na dole. Wszystko jest w opisie. Proszę, czytajcie opis. Po to ja go udostępniam, kopiuję za każdym razem, byście tam wszystkie informacje mieli. Także to w ramach takiego krótkiego tutaj słowa do Was. Bóg jest cudowny, Jego Boża łaska trwa, ale czasami trzeba powiedzieć ostrzej, czasami powiedzieć delikatniej. Taki mamy klimat. Także trzymajcie się, a ja będę tutaj mówiła do Was kolejne rzeczy o pochwyceniu, bo nawet Simpsony o tym mówią, więc coś jest na rzeczy, skoro oni o tym powiedzieli, a to było dawno, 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 dawno temu. Także to, co Wam powiem tam, to po prostu ja jestem w szoku i trzeba się mocno naprawdę zastanowić, czy to nie jest ten właśnie moment. Także do usłyszenia, do zobaczenia, pa, z Bogiem.